Bardzo dziękuję za bogate przedstawienie. Nie wiem do końca, czy zasłużone. Bardzo serdecznie Państwa witam. Na wstępie <clears throat> to jest oczywiście tradycyjne i tak wypada, ale mówię nie tylko dlatego, że wypada, ale od serca. Ogromnie dziękuję za to zaproszenie. Dziękuję za zorganizowanie tej konferencji. Czasem z panem doktorem, z Maćkiem się już znamy od dawna i nawet coś kiedyś popełniliśmy razem. W związku z tym z Maćkiem często rozmawialiśmy o tym, że nie ma wielu konferencji takich stricte amerykanistycznych, prawno-politycznych, ustrojowych. Możemy gdzieś stworzyć panel w ramach jakiegoś eventu prawnego lub politologicznego. Także ogromne podziękowania dla stworzenia tej platformy, dla pana doktora Karola Wojciechowskiego. Ja też jednocześnie gratuluję znakomitego wystąpienia, dlatego że na samym wstępie, żeby zebrać w 15 minut to wszystko, co jest ważne, jednocześnie w bardzo takiej przystępnej formie i ciekawej, to trzeba potrafić. Także wyrazu uznania również w wymiarze naukowym. Ja bardzo się cieszę, że mogę swoje dwa grosze, słowo grosze akurat może mieć znaczenie, będę mówił o pieniądzach, <clears throat> dorzucić do tej dyskusji, aczkolwiek nie ukrywam, że z zazdrością patrzyłem na panel pierwszy, bo gdybym miał taką możliwość coś o tym sądzie, bym może chciał powiedzieć albo równoważeniu władz. My znamy się dobrze, więc mamy różne fora, gdzie dyskutujemy. Zostałem poproszony o to i absolutnie to przyjąłem. I mam nadzieję, że to krótkie moje wystąpienie na temat finansowania kampanii wyborczych albo ugruntuje wiedzę, przybliży lub rozszerzy perspektywy, dlatego że będziemy mówić o pieniądzach i chyba nikt z nas nie ma wątpliwości, że pieniądze są ważne. Nawet można powiedzieć, zaryzykuję twierdzenie, że wszyscy lubimy pieniądze, nawet jak nie lubimy się do tego przyznawać, to politycy nie mają z tym problemu. Oni do tego się przyznają, mają również świadomość tego, że bez pieniędzy, i to jest taka pierwsza prosta myśl, że bez tych pieniędzy tej kampanii nie da się przeprowadzić, a wielokrotnie nie da się wygrać. Ja postaram się w krótkiej perspektywie pewne rzeczy, bardzo krótko historycznie, ale też podać Państwu pewne dane statystyczne i odnieść się, jeśli mogę, jesteśmy w przededniu niemal wyborów, więc odnieść się do współczesności, jeśli chodzi o to, co dzieje się w tej chwili wśród kandydatów i czy to w jakikolwiek sposób możemy przewidywać, że wpłynie na końcówkę tego wyścigu o Biały Dom, czy jesteśmy w stanie z tej perspektywy to zdefiniować. Warto podkreślić, to oczywiście z literatury, która jest bardzo bogata, literatura amerykanistyczna, w Polsce też jest spora grupa osób, która zajmuje się szeroko pojętym finansowaniem kampanii wyborczych. Mieliśmy tę okazję z Maćkiem swego czasu, mieć projekt naukowy wokół tego i jego rezultatem jest książka Cena demokracji, finansowanie federalnych kampanii wyborczych w Stanach Zjednoczonych. Mówię o tym nie z powodu reklamy, bo to nie są raczej książki, które spowodują, że indeks Hirscha wyskoczy do takich granic, że będziemy z tego dumni. Tylko raczej chodzi o to, że ta książka dotyczyła troszkę historii, ale głównie kontekstu wyborów do kongresu. Mimo że dotykaliśmy tam problematyki szeroko pojętych wyborów na poziomie federalnym, to jednak wiele danych, które tam gromadziliśmy, było specyficznych, szczególnych dla Izby Reprezentantów i Senatu. Natomiast zarówno z naszych badań, jak i badań wielu innych specjalistów, Antoniego Corrado, Raymonda de Laracha, Roberta Macza i wielu innych, wynika jednoznacznie, że oczywiście oprócz tego klasycznego wymiaru praktycznego, gdzie trzeba zakupić autobus, obkleić go, płacić za benzynę, nawet jeśli w Stanach Zjednoczonych nie jest droga, to mimo wszystko trzeba podróżować w tym autobusie i gdzieś najpierw lokalnie, potem regionalnie, a potem po całych Stanach Zjednoczonych podróżować, czyli kampania bezpośrednia wymaga pieniędzy, wymaga pieniędzy wydrukowanie ulotek, wymaga pieniędzy oczywiście cała kampania medialna, co szczególnie w danych statystycznych się pojawi. W związku z tym no bez tych pieniędzy trudno sobie wyobrazić dzisiaj wybory. Ja wiem, że lubimy wracać do takich wyjątkowych okoliczności. Była kiedyś taka kampania na gubernatora stanu Minnesota, gdzie Jesse Ventura startował i on był bezpartyjny, ale był znanym wrestlerem amerykańskim i w związku z tym był bardzo popularny, a że dwaj kandydaci republikański i demokratyczny się kłócili, on wykorzystał to w kampanii bezpośredniej, pukając od domu do domu za niewielkie pieniądze wygrał wybory. To się raczej nie zdarza. To jest taka ładna amerykańska historia. Dzisiaj trzeba mieć duże pieniądze. Oczywiście ten wymiar instytucjonalny jest widoczny, bo pieniądze są potrzebne nie tylko na prowadzenie kampanii, na wygranie wyborów, ale pieniądze są potrzebne wszystkim podmiotom, które prowadzą działalność lobbyingową. Bez tego absolutnie nie da się tego uczynić. Czyli innymi słowy, pieniądze mogą przekładać się na wymiar instytucjonalny, ale przeważnie mają pewne zabarwienie. To zabarwienie nie zawsze jest czysto ideologiczne, ale o tym wymiarze ideologicznym będę chciał dzisiaj słów kilka powiedzieć. Zwłaszcza że tak jak my z Maćkiem na to patrzyliśmy, analizując wpływ pieniądza na stan amerykańskiej demokracji, bo on jest widoczny, oczywiście możemy tu się spierać, czy jest większy, czy mniejszy, czy jest tylko destruktywny, czy jednak ubogacający. Prawda jest taka, że no, pieniądze są formą pewnej reprezentacji politycznej, to znaczy dzięki pieniądzom ja mogę być reprezentowany, ale jednocześnie mój pieniądz może też spowodować, że ktoś lub coś jest politycznie reprezentowane. A więc to issue building też polega na tym, że sięgamy do pieniędzy po to, żeby umożliwić, i tu przechodzę do kolejnego punktu, spór nad demokracją amerykańską. Otóż paradoks amerykańskiej demokracji, jeden z wielu, kilka z nich dzisiaj poznaliśmy, polega na tym, że zarówno republikanie, jak i demokraci, mimo że mają zupełnie przeciwne zdanie na temat tego, czy powinny być limity wydatków, czy powinny być takie, a nie inne limity dla osób indywidualnych, które dają donacje na rzecz kandydatów, republikanie są za zniesieniem, ja oczywiście upraszczam, ale generalnie republikanie są za zniesieniem limitów, natomiast demokraci wręcz przeciwnie. Obydwie strony powołują się na demokrację. To znaczy z punktu widzenia Republikanów jest to wolność słowa, o tyle mocniejszy argument, że poparty dzisiaj orzeczeniem Sądu Najwyższego, o którym dwa słowa za chwilę powiem, czyli wolność słowa. Pieniądze są po to, żeby umożliwić dyskusję. Bez pieniędzy nie da się w otwarty sposób prowadzić kampanii, tym samym mówić o rzeczach, które są ważne, a więc umożliwić całemu społeczeństwu uczestniczenie w tym procesie komunikowania bardzo ważnych kwestii politycznych. Z drugiej strony demokraci też słusznie zauważają, patrząc na dane statystyczne, że ci, którzy korzystają z tej wolności słowa w tym wymiarze, są jednak ograniczeni, to znaczy mówimy tu o liczbie osób. Zobaczcie Państwo, jak niewielka liczba osób ma wpływ na wielkie pieniądze w kampaniach wyborczych i to nie chodzi tylko o Elona Muska, który w tej chwili jest taką bardzo ważną postacią, o której trzeba powiedzieć, to już jest od dawna. Obydwie partie mają swoich bogatych darczyńców i ci bogaci darczyńcy wydaje się, że mają większy wpływ, idąc tym torem myślenia, na debatę, ponieważ łożą o wiele większe środki. To wszystko sprawia, że mamy do czynienia z continuous election cycle. Właściwie moment, w którym zostajesz wybrany na stanowisko prezydenta, jesteś ambitną polityczką czy politykiem, w związku z tym zmierzasz do tego, żeby już za 4 lata wygrać reelekcję, czyli musisz gromadzić środki. To samo dzieje się w cyklu dwuletnim w Izbie Reprezentantów i w cyklu sześcioletnim w Senacie. W związku z tym tak naprawdę pieniądze powodują, że przez cały czas, czy to przez proces lobbingu, czy też proces donacji na rzecz kampanii, ktoś jest czynny, aktywny politycznie. Można powiedzieć, tutaj widzimy pewne pozytywne aspekty dla samego systemu politycznego. Natomiast to nie jest tak. W historii znamy takie przypadki, nawet całkiem niedawno, że ten, kto zbierze więcej, wygra, ale nie ma takiej możliwości, żebyś nie zebrał dużo i żebyś był liczącym się graczem. Taka jest bowiem cena władzy. I teraz będę się dzielił kilkoma danymi. Te dane pochodzą z Center for Responsive Politics. Polecam, bo to jest taka strona, z której bardzo często z Maćkiem korzystamy, kiedy sięgamy do różnego rodzaju danych. Tutaj te moje kolory trochę mogą mylić, bo my też używaliśmy tych kolorów w innym wymiarze. Niebieski wiadomo, która partia, czerwony ta druga, ale prawda jest taka, że w wypadku dzisiejszej prezentacji proszę nie być zwiedzioną czy zwiedzionym tymi kolorami. W tym wypadku chodzi o wybory do kongresu na niebiesko i wybory prezydenckie na czerwono. To są kwoty w miliardach. Tyle kosztują, takie są koszty tych wyborów. Zatem możemy powiedzieć, że najdroższe do tej pory, mówimy o zamkniętym cyklu, były wybory prezydenckie i do kongresu w roku 2020, które kosztowały 15,1 miliarda dolarów. Szacuje się, że te będą droższe, ale biorąc pod uwagę inflację, może się okazać, że wcale nie będą droższe, niemniej jednak będą bardzo drogie. Przewiduje się, o czym później mówię, około 16 miliardów. Jednak jest za wcześnie, żeby tę kwotę dokładnie oszacować. Zatem jest to bardzo drogie przedsięwzięcie. Szanowni Państwo, tutaj mamy dane dotyczące tego, na co te pieniądze idą. I wysokość niebieskich słupków, bez względu na to, czy one są niższe czy wyższe, pokazuje jednoznacznie, że media, rozumiane oczywiście różnie w 2008, również w 2022 roku, aczkolwiek nie jest to przypadkowe, dlatego że to Barack Obama spowodował, że media społecznościowe stały się takim głównym forum, w którym nie tylko kampania miała miejsce, ale za pośrednictwem mediów społecznościowych Ci small donors, czyli darczyńcy powiedzmy do 200 dolarów, mogli właśnie poprzez kliknięcie przekazywać datki i to był jeden z tych elementów, dzięki którym Obama zgromadził o wiele więcej środków niż McCain. To oczywiście była też taka przyczyna, McCain wybrał zupełnie inne źródło finansowania, ale prawda jest taka, że za sukcesem Obamy między innymi stoi ta decyzja, żeby wyjść do mediów i za pośrednictwem mediów, czy też na media te pieniądze przede wszystkim są wydawane. Nie będę tutaj, nie mamy na to czasu, też zapewne Państwo o tym wiecie. W Stanach Zjednoczonych no, istnieją różnego rodzaju procesy. Tak jak wspominałem, pan doktor Wojciechowski nam znakomicie pokazał, jak ewoluowała pozycja ustrojowa prezydenta. Gdybyśmy mieli więcej czasu, postarałbym się o krótką analizę dotyczącą tego, w jaki sposób ewoluowało myślenie władzy na temat procesu finansowania kampanii wyborczych. Umówmy się szczerze, wybory są domeną Stanów w wielu wypadkach. Natomiast akurat kwestia finansowania federalnych kampanii wyborczych co jakiś czas była elementem namysłu czy kongresu, czy władzy sądowniczej Sądu Najwyższego. W rezultacie głębokiej korupcji, wielu skandali, które miały miejsce w drugiej połowie XIX wieku, ustawy Pendletona i różnych innych działań, które podjęto na przełomie wieku XIX i XX, doszło do pierwszego etapu tak zwanej federalizacji procesu wyborczego, a cel główny to była chęć ograniczenia wysokości datków, kontrybucji i wydatków na kampanię. I mimo że bardzo wiele się wydarzyło między końcem XIX wieku a latami 70., ja przeskakuję dosyć szybko w tym wehikule czasu podróżującym po historii Stanów Zjednoczonych, bo dosyć ważne wydarzenie to jest ustawa Kongresu z 1971 roku, Federal Election Campaign Act, która po raz pierwszy w znaczący sposób ograniczyła wydatki ponoszone na kampanię, bo o ile partie się zgadzały, że gdzieś tam powinno się rejestrować to, kto łoży, to jednak kwestia wydatków to była oś sporna między republikanami a demokratami i prawdopodobnie ta ustawa nie zostałaby skonfrontowana z konstytucją, gdyby nie też wydarzenia w międzyczasie, o których tu mówiono, między innymi Watergate, ale też duża liczba innego rodzaju skandali. Była jeszcze reforma przed 76 rokiem, w 74 roku, na kanwie której stworzono Federal Election Commission. To jest taka instytucja, która rejestruje, kto i w jakiej wysokości kontrybuuje, ale również wydaje te pieniądze. I to jest tak o tyle istotne, że duża część dzisiaj tych pieniędzy jest zarejestrowanych, ale pojawiają się od 2010 roku pieniądze niezarejestrowane, o czym wspominał pan doktor Turek i o czym też będę chciał za chwilę dwa zdania powiedzieć. Ważne wydarzenie, 1976 rok, Buckley versus Valeo, decyzja Sądu Najwyższego, która uznała finansowanie kampanii wyborczej jako formę wypowiedzi politycznej. Mówiąc najprościej, money równa się speech. Upraszczam, ale chodzi tu o to, że nie są możliwe, ponieważ jest to forma wypowiedzi, nie można ograniczać wypowiedzi wolności słowa, pierwsza poprawka do konstytucji, zatem nie można ograniczać wydatków, natomiast ewentualne ograniczenia mogą być po stronie kontrybucji. To spowodowało oczywiście po jakimś czasie pojawienie się tak zwanych soft money, czyli pieniędzy, które niekoniecznie szły bezpośrednio na kandydata, tylko na różnego rodzaju narzędzia, za pomocą których starano się wspierać pozytywnie lub negatywnie kandydatów.
Była, i to nie jest takie częste w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza dziś w spolaryzowanej Ameryce, ale w 2002 roku była taka próba ponadpartyjnego, stąd nazwa Bipartisan Campaign Reform Act, porozumienia, efektem którego była ustawa Kongresu, która miała na celu zwiększenie transparentności, ograniczenie wpływu soft money, ale również ograniczenie takiej komunikacji wyborczej, która byłaby negatywna, to nazwano wtedy electioneering communication. I rzeczywiście te ograniczenia weszły w życie, choć później były orzeczenia w 2003 roku, orzeczenie McConnell versus FEC i najważniejsze 2010 Citizens United versus FEC. Wspominam o tym dlatego, że to ustrojowo zmieniło absolutnie obraz Ameryki. Cel główny to było ograniczenie udziału korporacji w finansowaniu kampanii, ale prawda była taka, że Sąd Najwyższy tu większością konserwatywną stwierdził, na kanwie też wcześniejszych orzeczeń, że jest to absolutnie niezgodne z konstytucją, więc pewne aspekty Bipartisan Campaign Reform Act są niezgodne z konstytucją. Co więcej, to electioneering communication powinno zostać dopuszczone, w rezultacie czego na kanwie ustawy orzeczenia Citizens United z 2010 roku pojawia się nowy byt, nowy twór, tak zwany Super PAC, czyli Super Komitet Akcji Politycznej. I o nim za chwilę dwa zdania. Natomiast króciutko jeszcze dla uporządkowania, jakie są główne źródła finansowania. Oczywiście decyzja jest taka, czy to będą środki publiczne, tak zwane Federal Matching Funds, czy będą to fundusze prywatne. Zdecydowana większość kandydatów wybiera fundusze prywatne, bo po prostu są mniejsze ograniczenia w tym zakresie. Ten wyścig 2008 roku Obama-McCain wyraźnie pokazał nam różnicę i atrakcyjność prywatnych darczyńców. Kandydaci mogą sami się finansować i zapewne każdy kandydat coś wyjął z kieszeni, no ale nikt tyle, ile Donald Trump. Mówię tu o tych kandydatach, którzy dotarli do pewnego etapu, bo oczywiście Michael Bloomberg też miał pod tym względem bardzo szerokie kieszenie, ale mówimy o tych, którym skutecznie się to udało. W związku z tym kampania Trumpa między innymi w 2016 roku jakby mniej zebrała w stosunku do Hillary Clinton, ale o wiele więcej Trump też swoich pieniędzy w tę kampanię włożył. Głównie polega to na darczyńcach indywidualnych, którzy muszą być dzisiaj zarejestrowani. Są limity dla danego cyklu wyborczego w ramach danego roku. To jest dzisiaj 3300 dolarów, co wynika z inflacji na rzecz kandydata, 5000 na rzecz Komitetu Akcji Politycznej i różne inne jeszcze dane, których teraz nie chcę tutaj szczegółowo podawać, natomiast warto powiedzieć, że są dwie grupy. Small donors, których jest bardzo wiele, tu już pewne dane pan doktor Turek podawał, natomiast ci bogaci darczyńcy, ich nie musi być wielu. To może być 0,4, 0,5% całej grupy osób, które łożą pieniądze, ale są odpowiedzialni za, i to są dane, które przynajmniej na dzisiaj mamy, 16% wszystkich pieniędzy obecnego cyklu wyborczego. Czyli 0,4% odpowiada za 16% kwoty, 0,4% liczby osób zaangażowanych. To też jest oczywiście specyfika tej amerykańskiej demokracji w wymiarze finansowania kampanii wyborczych. Partie, komitety partyjne to głównie komitety kandydatów. Jak zobaczymy, ile komitet Kamali Harris, komitet Donalda Trumpa, te główne komitety zebrały.
Tam też są oczywiście określone ograniczenia i konieczność rejestracji. Od 1943 roku działają komitety akcji politycznej. Na czym polega różnica? Dlaczego się pojawiają super, to nie tylko dlatego, że to amerykańskie, ale dlaczego się pojawiają super komitety, żeby odróżnić od komitetów? Otóż komitety akcji politycznej są ograniczone zarówno jeśli chodzi o wysokość kontrybucji, jakie mogą do nich być wnoszone, plus wszystko trzeba rejestrować, każdy wydatek. Natomiast w przypadku superkomitetów akcji politycznych na kanwie tego orzeczenia 2010 roku to są tak zwane independent expenditures, czyli wydatki niezależne. One są niezależnie od kandydatów, one nie są przygotowane w porozumieniu z kandydatami. Ktoś może na taki super PAC wpłacić pieniądze, wiedząc, że ten super PAC popiera kandydata X lub kandydatkę Y, albo nie popiera, czyli prowadzi kampanię negatywną. Ja już tego nie podaję, ale Maciek Turek takie badania prowadził. Okazuje się, że do 80% treści, na jakie te pieniądze są przekładane, to są treści negatywne. A więc mamy do czynienia z kampanią negatywną. Super PACs odpowiadają za większą część kampanii negatywnej i są bardzo skuteczne. Ale teraz, żeby powiedzieć, bo te kolory niebieski, czerwony, czyli demokratyczny i republikański, mogę, bo będzie bliżej uwierzyć w to. Demokratyczny i republikański kontekst, w jakim działają. Barack Obama, czyli przedstawiciel partii, która generalnie była przeciwna tworzeniu czegoś jak super PACs, skrytykował, i to nie jest częste, mimo wszystko, choć dzisiaj to słyszeliśmy, to nie jest częste, żeby w orędziu o stanie państwa prezydent odniósł się do orzeczenia Sądu Najwyższego, go krytykując. Obama tak się odniósł do Citizens United, mówiąc, że 100 lat poszło gdzieś tam do historii, natomiast obecnie mamy sytuację, w której będziemy musieli być uzależnieni od wielkich korporacji. Jestem przeciwny super PACs. Jaki efekt? W tym samym cyklu wyborczym Obama stworzył, czy stworzono super PAC wspierający Obamę, który zebrał rekordowe pieniądze. I to też pokazuje kwestię tego, że mówi się o pieniądzach, że są jak liquid, prawda? Bez względu na to, możesz tu ograniczyć, to wejdą inną drogą. Cały czas demokracja amerykańska tworzy nowe narzędzia, właściwie system się nie zmienia. Zmienia się tylko wysokość i, jak to wcześniej określałem, cena władzy. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o działalność Super PACs, to mamy tutaj dane obecnie zarejestrowanych, to jest stan na wczoraj czy przedwczoraj, 2390 tego typu organizacji. I te 2390 organizacji jest odpowiedzialne za pompowanie wielu pieniędzy. Dane, które mamy akurat z 2022 roku, z zamkniętego cyklu wyborczego, ponad 2,5 miliarda dolarów przyjęły, natomiast prawie 1,5 miliarda wydały na kampanię negatywną lub kampanię pozytywną, ale nie wprost na rzecz komitetu kandydata. Natomiast mają ogromny wpływ na to, jak potem wygląda przekonywanie społeczeństwa co do wyboru.
I wreszcie dochodzimy do 2024 roku. Nie będę już mówił o tym kontekście, to są wszystko rzeczy, które mają znaczenie i miały wpływ. Oczywiście kampanię dzielimy na kampanię do 21 lipca i kampanię po 21 lipca. Tu nie chodzi tylko i wyłącznie, że był inny kandydat po stronie demokratów, ale również o obudzenie. Czy wybór Kamali Harris spowodował, że nagle demokraci się obudzili, to znaczy wygaszenie kurka dla Bidena, co też miało pewien wpływ, i otwarcie tego kurka na rzecz Kamali Harris pokazuje, że demokraci jakby czekali na to. I to też stąd ta świeżość Kamali Harris, szczególnie w pierwszym miesiącu jej kampanii. To jest rekordowy wzrost donacji wynikający ze specyfiki sytuacji, o której Maciek Turek przedtem mówił. Co ciekawe, Super PACs, czyli negatywne kampanie, są bardzo podobne, natomiast Kamala Harris prawie dwukrotnie więcej zebrała, jeśli chodzi o komitet wyborczy. I to jest rzeczywiście rekord. Natomiast no, kazus Elona Muska pokazuje, bo Elon Musk pełni dzisiaj dwojaką rolę. Z jednej strony rolę tego bogatego darczyńcy, który chce wspierać Donalda Trumpa, przeprowadził się do Pensylwanii, nie ma przypadku, a więc stan, który jest dosyć istotny z perspektywy bycia swing state. Natomiast z drugiej strony oczywiście pomysł, żeby płacić $47 każdemu, kto zagłosuje na Donalda Trumpa, to tylko się może zrodzić w Stanach Zjednoczonych i może przez połowę społeczeństwa być uznawane za niezgodny z konstytucją, a za drugą połowę za znakomity pomysł marketingowy. Zobaczymy, jakie będą tego skutki. Natomiast proszę teraz w ostatnie 2 tygodnie patrzeć, co dzieje się w 6-7 swing states, bo tam wszystkie te pieniądze są pompowane. Nie mam już czasu, natomiast tu podaję pewne dane, które mają wyróżniać. Kamala Harris zebrała 685 milionów, komitet Donalda Trumpa trochę ponad 300 milionów, ale przy środkach zewnętrznych to są już bardzo podobne kwoty. Też pokazuję, kto z tych środków zewnętrznych, tu hybrydowy PAC, Super PAC, natomiast Super PAC MAGA zebrał bardzo wiele, najwięcej, 281 milionów. Trump buduje swoją kampanię nie tylko pozytywną, ale też negatywną. Uznaje, że to jest bardzo ważny element kampanii. Co ciekawe, duże donacje, 407 milionów u Kamali Harris, a więc więcej, ale procentowo jak porównamy, to jest więcej drobnych darczyńców, którzy wspierają Kamalę Harris niż Donalda Trumpa. To nie był przypadek, to już znak, że powinienem kończyć. I teraz jeszcze jedna bardzo ciekawa sprawa, chociażby ten pierwszy punkt. Wśród darczyńców to nie jest tak, że to będzie miało przełożenie na to, kto dokładnie będzie głosował na kandydatkę lub kandydata, ale wśród darczyńców Kamali Harris jest prawie porówno. Natomiast w przypadku Donalda Trumpa jednak to jest 2 do 1. I to też pokazuje, wydaje się, pewne preferencje polityczne. I co ciekawe, grupy liberalne tu w jednoznaczny sposób starają się ten ideologiczny wymiar uwypuklać przy tym interesie, który im służy. Moje wnioski bardzo krótko. Będzie to najdroższa kampania, choć biorąc pod uwagę inflację, zapewne nie najdroższa w historii, jeżeli to będzie około 16 miliardów. Jest polaryzacja, a więc to czynniki ideologiczne decydują, że Amerykanin decyduje się, nawet ten, który nie ma pieniędzy, zapłacić choćby anonimowo $50, bo ma poczucie, że uczestniczy w pewnym procesie i że wpływa nie tylko głosem, ale no jakoś umożliwiając tej kandydatce czy kandydatowi przekazanie tej głównej myśli w kampanii wyborczej. Zauważam dwa trendy. Jeden jest kontynuacją, to znaczy od 2008 roku, czyli mówimy o XXI wieku, demokratyczni kandydaci potrafią zebrać więcej środków, głównie dzięki mniejszym donacjom, ale to nie znaczy, że to zawsze wystarcza, bo w 2016 roku nie wystarczyło i kto wie, czy nie będziemy mieć podobnej sytuacji, że w 2024 roku również to nie wystarczy. Nowy trend to nie jest tak, że nie było celebrytów czy bogatych Amerykanów, którzy się angażowali, ale tego typu inicjatywy jak Elona Muska są rzeczywiście nowe. Natomiast Taylor Swift trochę inną rolę pełni, też jest bogata, ale inaczej bogata i z tej perspektywy oczywiście ten labeling, który idzie w amerykańskie społeczeństwo, albo słucham Taylor Swift, albo nie słucham, ma oznaczać wspieram Kamalę Harris lub nie. Jakie jest przełożenie na wynik wyborów? Ponieważ nigdy nie udało, czy nigdy w 2016 roku publicznie nie powiedziałem, że wygra Donald Trump, więc żaden ze mnie ekspert. Zatem proszę mnie nie cytować i nawet to, co tu wkleiłem, nie jest do końca pewne, ale wydaje mi się na dzień dzisiejszy, że jeżeli Trump był, a zawsze był niedoszacowany, to oczywiście obecny wynik jest mu sprzyjający, przynajmniej te dane, które dostrzegamy. I to też pokazuje, bo super PACs to są pieniądze, nie chcę powiedzieć ukryte, ale takie, do których się otwarcie nie przyznajemy. Więc jeśli więcej pieniędzy, do których się otwarcie nie przyznajemy, wspierają Donalda Trumpa, do którego też w badaniach opinii publicznej nie każdy jednoznacznie się przyzna, to możliwe, że przynajmniej na dzień dzisiejszy jest on na tej ścieżce do zwycięstwa. Nie mam czasu już opowiedzieć, ale niezwykle ciekawy kazus, to jest inny temat, ale dotykający tej kwestii. Bo pytanie jest takie, po co płacić, żeby ktoś wygrał wybory prezydenckie? Okej, mogę wierzyć, że Trump jest lepszy niż Harris albo na odwrót, ale potem prawdziwe cele są realizowane. I kazus Leonarda Leo, byłego wiceprezydenta Federalist Society, który zebrał 1 600 000 000 na kampanię, która miała wspierać wprowadzenie do Sądu Najwyższego konkretnych sędziów, to znaczy chodzi o tą shortlist, pokazuje, bez względu na to, czy będziemy się tu spierać, czy to dokładnie tak wyglądało, czy inaczej, że lobbying i wpłacanie pieniędzy na rzecz, żeby prezydentem był Trump lub Harris, to niekoniecznie chodzi o Trumpa i Harris, ale to chodzi o bardziej długofalowe cele. Ksiądz Longchamps de Bérier, profesor Longchamps dzisiaj mówił, jak ważny jest Sąd Najwyższy. I może to jest jeden z czynników, dla których niektórzy te pieniądze w tę kampanię łożą. Bardzo dziękuję.